Tutaj nie wiem, czyje to jest, ale wygląda nieźle. Pozwólcie, że... A moje są nieźle, tylko 3 komisy dalej. <laughs> A ci jest sprinterska grupa jest. Prawdopodobnie olimpijczycy. Ależ biegają moi. Takie tiroki można już od 18 euro wyrwać, jak są bez jakiegoś szczególnego wypasu. Ale Tiroka w 19 za 18 euro, czy ja wiem. Fajnie. Malowanie? No właśnie. Widzę, widzę. Też by mi się podobało. Wnętrze ho, ho, ho. Pewnie, że piękne. Przejdźmy naprzeciwko. Towary ciut tańsze, ale nie znaczy, że jakieś obrzydliwce. A wakacje tuż, tuż. A mamy, przypominam, styczeń. 25 rok. Co za tym idzie? Wakacje trwają cały rok. Niestety nie znam ceny, ale zadychę gwarantuję wam, on nie jest. Pipi, pipi, halo Morgan. A, troszkę taniości, troszkę drogości, sporo piękności, żeby nie było. Na tym placu szacuję jest ponad 1000 samochodów. W większości grubsze sztuki. Stary czy nowy? Jeszcze stary środek. Ponad 1000 jak nic. Element romantyczny. Z tym niebem zajebiście się nauczyłem ogarniać. Kameruj, kameruj, Roman, to już wszystko się narywa. Nie, kameruję, przepraszam, mylę te wyrazy. Przejdę skrótem, pierwszy raz tędy idę. Tu zawsze było zapchane autami, ale jakoś tak się po nowym roku tych aut przeczyściło. I postaram się przejść właśnie, uda się. Co to to bez zderzaczka jakieś takie? 2.0 GL. Nissan, a, o trudnej nazwie. Jak komuś to Alik zawsze ma pod każdą budką.
Pod każdą budką dziesiątki kompletów alu. Tańszych, droższych. Przeważnie wszystko zmiksowane. Skala. Piątal. Osiedle deweloperskie. Wszystko. I 40 CRD i HWDP. No i do Polski jadą, dacie Państwo wiarę. To się wszystko odrestauruje. Są taki poszerzony tutaj. Optycznie. Tu go znowu optycznie schudziło. Pytacie, żeby tanio było. No nie ma. A to już grubiej, widzę grubiej. A pod słońce źle się nagrywa, ale mieć słońce takie, takie piękne w styczniu. Jest bajer. A tu już płotek kogoś innego. Zobaczymy tutaj, co to kupiliśmy ostatnio. Niech sobie przypomnę, chociaż to będzie niełatwe, bo wiem, pozdrawiam Toruń, czy też Bydgoszcz. Pozdrawiam pana od Mercedesa C-klasy, 22 albo 3 rok. W nowej już budzie oczywiście. Z przebiegiem 45 do 50 tysięcy kilometrów. Tak to było. Tak to leciało, Romek. Nie znam ceny, ale jest namiar, bo jak braliśmy Merca, to numer mam zapisany, żeby zameldować panu sprzedawcy, kiedy pan Paweł Labeciarz ogarnie transport. To się wszystko u pana Romka musi kleić, kochani. Teraz ze słońcem, proszę. Też pod słońce jakoś tak to szare. Indywiduum. Nie najgorsze, nie najbrzydsze, nie byle jakie.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.